A my wszystkich bardzo serę w kolejnym odcinku z gry Kingsway. Znamy już podstawy mniej więcej tego wszystkiego. T-Bone Wood. Okej. Znamy podstawy, więc teraz postaram się nieco szybciej przez to wszystko przebrnąć, jakoś dalej na podróż się wybrać. Podróżnik po prostu, z bardzo wyrównane statystyki, oczywiście żadne, żadne daily tutaj na <laughs> randomizerze sobie coś ciekawego wybierzemy. Eee, jakby fryzurę tam nieco zmienić, byłoby ok. Taką postać ostatnio mieliśmy, o! Takiej postaci mieć nie będę. Za to, za to, za to, za to, za to. Niech będzie. To będzie nasz dzisiejszy bohater. Zaczniemy sobie tym razem z do- dodatkową ilością życia, bo ciekaw jestem, jak to będzie działać. Mamy trzydzieści jeden. No ostatnio faktycznie chyba mieliśmy dwadzieścia pięć, więc niby różnica nie taka duża, ale w praktyce może będzie większa. Tutaj niestety gra nam na nowo mówi wszystko. Ta misja związana chyba z tym, żebyśmy doszli do zamku, z tego co my rozumiem. No cóż, po prostu nie ma co tutaj przedłużać na początek. Aha, tego ogólnie poprzednim razem nie, nie sprawdziłem, więc tutaj mamy takie menu, gdzie po prostu... Co to robi? Aha, to sprawia, że leci dalej po prostu. Niech będzie włączone. Zacznijmy sobie od czegoś spokojnego. Takie całkiem przyjemne. Tylko muszę sobie jeszcze trochę ściszyć. Dobra. Mm, zrzućmy na pasek. Chociaż nawet można... Czy jeśli wyłączę, to będzie dalej grać? Nie, myślałem, że jeśli wyłączę, to jakoś będzie w tle. Bo chciałem, żeby na, na inny pasek zleciało. Dobra, niech po prostu będzie. Node map. No, przeglądając mapę może być. To jest ciekawe, bo mamy zupełnie inną mapę tym razem niż poprzednim razem. Więc to jest coś losowego, więc idziemy do zamku. Po drodze zaglądając na takie różne pojedyncze rzeczy. Bandyci. Niebezpieczni. No jednak myślę, że nie jestem gotowy, ale niestety otoczyli nas i trzech nas atakuje na początek. No to nieźle. Na szczęście gość ma tylko osiem życia. No z bandytami nie chciałem zadzierać. Szczególnie, że to jest dopiero nasz początek całej przygody. Niestety nie ma tak dobrze i no dorwali nas. No cóż, zobaczyli łatwą ofiarę z nas. Zdążę? Zdążyłem pierwszy zaatakować, ale oczywiście no właśnie, jak było mówione, jest ich tutaj trzech. Nie jestem pewny, czy ta taktyka z blokowaniem ciągłym jest mądrą decyzją. Wow, to jest co-, coś, coś nowego. Mogę też zlutować poprzedniego gościa, więc tego cały czas będę atakować. Raczej mnie nie zabije, więc postawię teraz sobie całkowicie na atak i cały czas te poprzednie menu z poprzednimi dwoma bandytami się wyświetlają, więc zaraz będę, mam nadzieję, mógł po tym jak tego gościa pokonam cały czas zlutować sobie tego, tych dwóch poprzednich, zobaczyć co tam mieli przy sobie, a pewnie jakieś ciekawe rzeczy mieli. Od razu już nam poziom wskakuje drugi, no to szybko to poszło. I fajne to jest, że każda postać chyba ma różne umiejętności możliwe. Ciekawa kwestia, że w zależności od tego, jaką klasą gramy, to mamy też różne umiejętności i leczenie brzmi bardzo sensownie. Tak, tak, to taka rzecz całkiem przyjemna na początek.
która może ułatwić, że nie zginiemy tak szybko jak poprzednim razem, ale poprzednim razem no, chciałem się zabawić, zaryzykować tak na początek. Ale właśnie, zobaczmy, co tutaj bandyci skrywali. Kilka fajnych rzeczy, zaraz nasz ekwipunek się zapełni po tej jednej walce, więc jakaś kula, kula magiczna prawdopodobnie, tak, broń oczywiście mm, związana z magią oraz taka mm, właśnie laska, dzięki której będziemy mogli jakieś czary rzucać. Zobaczmy teraz, co przy sobie mieli. Miksturka ataku. Jeśli napotkamy na jakiegoś trudnego przeciwnika, to się tym zajmę. Najpierw wszystkich trzech zlutuję, bo się boję, że jeśli jedno zamknę, to wszystkie zamknę. Nie. Muszę każde jedno zamknąć, więc... No... Spodziewałem się, że jak zabiliśmy grupę bandytów, no to będą mieli przy sobie jakiekolwiek bronie. Niestety, nic takiego nie było po drodze. No, ptaszor żadnym problemem nie jest. No teraz nawet nie będę bawił się w blokowanie, póki mamy te czary, mag- e, tą magię leczenia. No to po prostu będę cały czas atakował i, i się leczył, gdy będzie taka potrzeba. Oko bestii. Trzeba, tu, trzeba tutaj pamiętać o tym, jak mały ekwipunek mamy i w pewnym momencie no będzie trzeba zacząć uważać i nie podnosić tak bardzo wszystkiego, co tylko się pojawia. Na razie tak to sobie ustawmy. Mamy tutaj zakapturzonego kapturnika, który no idzie sobie, tak? Możemy albo podejść do niego, albo uciec, no podchodzimy. Może być tajemniczy, ale okej, wydaje się być okaleczony. Mogę urat... Tak, uwielbiam takie rzeczy, już uwielbiam tą grę, bo po tej jednej małej scenie mam tak jakby przed sobą widok tego, jakie to, jaki to ma potencjał na przyszłość, więc uleczmy go naszymi czarami. Podziękował nam, pogadajmy z nim, zapytajmy, o, dziękuję za swoją nagrodę, kula, ale właśnie nie jesteśmy czarodziejem, więc to mi się za bardzo nie przyda. Jakieś plotki. Cień nadchodzi. No, domyślam się, że mówi o tym, że z lewej strony cień nadchodzi i to nas idzie zabić, więc wyruszmy teraz w stronę zamku. Strasznie mi się podoba koncept tej gierki, strasznie przyjemne to jest i ten, to jak bardzo to może być losowe, wydaje się spoko. Opuszczony dom, przejrzymy sobie cały, oczywiście. Skrzynka, mm, na szczęście mogłem otworzyć. Goremaker. Broń, która ma skill pijawki na trzecim poziomie. Niezłe. Lifesteal niezły, obrażenia przeciwko ludziom, krytyki. No broń potężna, tylko wymaga siódmego poziomu, coś co oczywiście ma sens. Ta broń za to wymaga poziomu drugiego, więc możemy sobie to założyć od razu. W poprzedniej, poprzednim naszym życiu, poprzednim bohaterze, mało co tam dało się zrobić. Mm, tak, tu jest nasz bohater. T-Bone Wood. No, pasuje do niego ta nazwa, trzeba przyznać. Trzymaj coś takiego. Tutaj dam menu postaci, nad życie, tutaj logi, ekwipunek. To wygląda na porządne rozstawienie, mapa na środku, żeby było widoczne. Wracamy, mogę skille rozdać oczywiście. No to siła na początek, będę w tą siłę dużo rozdawał, zawsze w takich grach tak robię. Zobaczmy, co jest w altance, która jest strychem. Podłoga się klei. Okej, no to tyle. Miejsce, gdzie tam przechowują różne rzeczy.
To mi pasuje na muzykę do zwiedzania jakiegoś lasu, z-, zgubienia czy czegoś takiego. Zombiak miał przy sobie ile rzeczy! To niespodziewane, sztylet. Ale całkiem słaby, więc raczej nie będę go robić, ale możemy różne tego typu rzeczy sprzedawać w mieście, a do takiego miasta zmierzamy, więc może będzie tam można, be-, mo-, może będzie tam dało coś się zrobić, więc chodźmy do miasta. Mamy tutaj różne rzeczy, ciekawe czy te same co poprzednim razem. Zaraz się przekonamy. Przespać się nie zaszkodzi, osiem złota, tego złota mam czterdzieści, więc nie mam go dużo, ale zawsze pełne życie, pełna mana. Mamy też jakąś misję. Mm, chcesz najlepsze oferty zakupu? Przynieś mi cztery... Zakupu oczywiście potionek, tak? Potków. Przynieś cztery oczy bestii. Mhm, po prostu do jakiegokolwiek chyba miejsca z gildią. I chyba tylko gildia może nam dawać misję, chociaż prawdopodobnie nie. Miksturki na razie nie potrzebuję. Zbroja... No zobaczyłbym. E, co tu mamy? Aha, no cały czas poradnik. Możemy sobie zobaczyć ich statystyki, jeśli byśmy chcieli. No rozumiem, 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 rozumiem. Mniej więcej te podstawy tego wszystkiego. Więcej możemy podróżować, co to znaczy? Nie jestem pewny, co to znaczy, ale sobie coś takiego bym zakupił, jako że teraz żadnych butów nie mamy, więc dodajmy sobie to. Peleryna taka... Mm, może po prostu kurtka czy coś. Magiczna moc, no to nie chcę. Po prostu sobie zakupię te buty, bo wydaje się to naprawdę porządna rzecz. Jeszcze nie wiem, jak to, że więcej podróżować możemy będzie działać, ale, ale niech będzie. Wychodzimy ze sklepu. Podróż nie mamy odblokowanej, broń. Raczej nic nie chcę zrobić, ale zajrzyjmy do sklepu z bronią, bo ja chcę zobaczyć, jak to wygląda ze sprzedawaniem rzeczy. Mogę po prostu przenieść i w taki sposób różne rzeczy posprzedawać, więc ten sztylet mi potrzebny nie jest. Złamiany miecz też absolutnie mi potrzebny nie jest. Mogę list sprzedać? Mogę list sprzedać. No, no to sprzedam. No to sprzedam, mimo że go jeszcze ani razu nie przeczyta- przeczytałem. Trzeba się spieszyć chyba. Nie wiem, czy czas leci no w realnym czasie, czy tylko w czasie, gdy jesteśmy na mapie i coś robimy. Prawdopodobnie tylko gdy jesteśmy na mapie i teraz czas nie leci, no nieważne. Zajrzyjmy do gildii. Możemy tutaj oddać misję na to, że dotarliśmy do zamku, czy nie? Aha! No to trudno. Musimy tutaj, żeby misję ukończyć, ten list tutaj dać, żeby dostać te rzeczy. No to trochę zepsułem, nie da się ukryć. E, ekwipunek, ekwipunek. Bądź ty, tutaj mamy oczy bestii. Tylko jedno? Myślałem, że więcej zdobyłem. No cóż, chyba to tyle na razie. Możemy wychodzić, no właśnie, tutaj te macki, ciemność nadchodzi, więc musimy się spieszyć i cały czas podążać w prawą stronę. Zajrzę tu na chwilę na górę, tak na szybko zobaczyć, co tam będzie. Następnie mój cel kolejny to chciałbym... Porzucona chata. Do tamtego miasteczka dojść, zobaczymy, co tam będzie, jakieś misje może czy coś. Budynek do zwiedzenia, sypialnia, ale nie ma powodu, żeby spać. Słysz, słychać było jakieś hałasy chyba. W kuchni mamy skrzynkę, mamy na szczęście klucz, więc zobaczmy. Broń i szata jakaś. Aha. Przyjemne, bardzo przyjemne, mogę od razu założyć.
Mogę od razu założyć, dobra. Tą koszulę nawet sobie bym, bym zabrał, w każdej chwili mogę chyba wyrzucić. Więc mamy też toporek, który jest na siłę dziewiątą, więc na kolejnym poziomie już go sobie założymy. Prawdopodobnie. Zobaczmy jeszcze jakiś zombiak. No to na razie będę po prostu walczyć. Mamy, mamy tyle mocy, mamy możliwość leczenia się, więc nie ma absolutnie powodu, żeby tutaj jakkolwiek powoli grać. Masz tutaj złamany miecz. No na razie będę wszystko podnosić. Prawdopodobnie się to nie opłaca i nie jest to warte, ale zobaczymy. Tyle, taka pusta chata. Mamy tutaj też na górze miasteczko i jakieś dungeon, więc zmieniam swój cel. Tutaj na początek miasteczko, potem jakaś wielka jaskinia. Mogą być tam ciekawe rzeczy. Kolejny porzucony dom, czy nie za dużo ich. Ale no wiadomo, wszędzie takie są, koniec świata i tak dalej, mroczny świat. Więc ludzie uciekają, to też w pewien sposób opowiada historię. Nie wiem. Możemy przejrzeć książki, scroll ochłodzenia. Na czym on polega? Prawdopodobnie jest to przedmiot jednorazowego użytku. Spowalnia i zadaje obrażenia, więc jeśli jakiegoś bossa spotkamy, będziemy mogli się w taki sposób z nim zająć. Myszka się zacięła. A co ty tutaj w domu robisz? Dużo życia ma bardzo, więc bestie i tak dalej. Podobnie życie im się jakby skaluje co nam. Jeśli dobrze rozumiem. A zaraz będzie można się w, przy kolejnej walce uleczyć troszeczkę. Skrzynka. Mam cały czas jakiś klucz, niestety nie. Prześpijmy się na łóżku, miejmy nadzieję, że nic się złego nie stanie, bo na pewno, gdy będziemy próbowali spać w takich byle domach, kiedyś coś się złego wydarzy. Uuu, uu. Taki wąż, wąż, wężorożec. Mieliśmy wężoptaki, teraz wężorożce. To jest ogólnie świat wężowy mocno. Leczenie da, daje nam naprawdę dużo tego życia. No, mieliśmy tam napisane zawsze ile. Ciekawe, czy zależne to jest od poziomu. Prawdopodobnie tak. Poziom trzeci właśnie zdobyty. Ognisko. Czy podpalenie po prostu tego? Nie. Na razie zostaję przy mojej taktyce drugi poziom ulepszać. Wydaje mi się to w miarę mądre. Rogi jego, jego rożek. Mamy też dwa questy. Na początek wyjdźmy stąd, chodźmy dalej. Dużo się dzieje, bardzo szybka jest ta gra. Na razie przejrzyjmy ekwipunek, zobaczmy, czy ten strój jest lepszy. dwa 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 defensywy, zaś ten ma cztery defensywy i podróżowanie. No to zdecydowanie nie chcę tego czegoś. Scrolla sobie kiedyś użyjemy. A broń lepszą mogę teraz założyć? E, mogę teraz założyć. Ulepszmy sobie tylko siłę na razie. Na kolejnym poziomie będę starał się ulepszyć coś innego. A zobaczmy, czy mogę też... Szkoda, że to się jakoś łatwiej nie wyświetla. Siódmy poziom, no to zdecydowanie. Jeszcze nie dla mnie. Też broń magiczna nie wydaje mi się sensowna. Stara wiedźma podchodzi. Spróbujmy pogadać. Jak nas zaatakuje, no to my ją pokonamy bez problemu. Zawsze możemy ją spowolnić. Mogę ci pomóc swoją małą przygodą, jeśli jesteś zainteresowany. A co masz na myśli?
Widzimy uśmieszek cwany pod kapturem. Jesteś <laughs> pierwszy za darmo. Jej laska się trzęsie. Coś się błyszczy światło i wiedźma znika. Co nam zrobiłaś? Aha. Permanentnie regeneracja życia się zwiększyła. Ciekawe, co to znaczy. Zajrzyjmy do wioski. Przyjemnie teraz się gra, muszę przyznać. Jak już się to tempo narzuci i dużo szybciej się wszystko to robi. Jak się pozna mniej więcej zasad, zasady, interfejs i tak dalej. A na razie z ciebie zlutuję, nie masz nic, ale chcę zobaczyć te questy. O, kolejny. Tutaj zombiak nas, na nas wyskakuje. My mamy trzeci poziom, on ma czwarty, więc możliwe, że to nie jest w zależności od naszego poziomu, ale czym dalej podróżujemy, to po prostu przeciwnicy mają większe poziomy. No, zombiaki jak zwykle nie mają nic przy sobie, ale czasami coś mają. A miasteczko... Najbardziej mnie ciekawi, czy czas leci, gdy jesteśmy w miastach. Nie wiem, czy mogę to jakoś sprawdzić. Zaraz możemy jakieś skille rozdać chyba. Nie, już to zrobiłem, już to zrobiłem, no sorry. A więc, czy jesteś wystarczająco silny? Misja dla gildii. Musimy tutaj zabić szkielety w miejscu konkretnym, więc mamy pierwszą naszą taką faktyczną misję gildii, żeby dostać hełm specjalny. Więc na mapie znajduje się teraz gwiazdka z misją. Nie będę na razie tego wszystkiego czytał. Zamek króla. Udało ci się dostać do zamku. Chyba. Nie, chyba nie. To jest dopiero kolejne, większe miejsce. To był taki mini zamek. A teraz idziemy do większego zamku. Nie wiem, nie chce mi się troszeczkę tego czytać. Ale podoba mi się. Kiedyś uwielbiałem grać taką gierkę, która się nazywała Oregon Trail, czy jakoś tak. Podobny motyw był bardzo, że no wielka przygoda losowa, prosta grafika, ale klimat, klimat fajny. I tutaj też ten klimat jest fajny. Więc mm, przespać się możemy. Póki co będę z czegoś takiego zawsze korzystał, żeby mieć to pełne życie. Mogę przerwać? A, mogę w tle sobie to robić. Fajnie, fajnie. Sklep z magią. Może jakiś scroll bym sobie zakupił taki tani. Dodajmy sobie coś takiego jednego. Potka magiczna. No to jest jak też możliwość leczenia się po prostu, bo za magię możemy się właśnie leczyć. Czy coś do sprzedania mamy? Mamy coś... O, nie tak? Zero. <laughs> No to, no to niezła sprzedaż. Raczej będę wszystko w miarę sprzedawał, z czego nie używam. Kula pojedyncza, no bo magikiem nie jestem. Też za zero, no to byle mi w ekwipunku nie wadziło. Tyle tutaj. Jakąś broń za to można by zakupić sobie. Tylko żeby, żebyśmy spełniali statystyki. Inteligentna tutaj różdżka? Mi to bardziej na taką pikę wygląda, śmieszną. Jak oczywiście haczyk wędkarski. Zakręcony miecz, ale kasy nie... Nie no, mamy na to akurat kasę. Agility siedem, trzy sześć ataku. Ja sobie coś takiego zakupię. Ja sobie coś takiego zakupię i postaram się na kolejnym poziomie właśnie nazbierać kasę za to. Tak, chcę coś takiego sobie kupić. Mam nadzieję, że mi się zmieści w ekwipunku. Ekwipunek tutaj.
Jasne, wracamy i chyba z miasta możemy wychodzić, nie widzę tutaj żadnego miejsca, żeby z gildią się spotkać, ani nic takiego. Mm. Misja jest gdzieś w tamtą stronę, więc cóż, zajrzyjmy do naszego pierwszego dungeonu wielkiego. Szkielet na wejściu. No nie mam teraz żadnej misji typu a, przynieś nam czachy szkieletów, więc po prostu sobie no, będę zabierał rzeczy z nich, tak? I wyrzucał, gdy mi będzie miejsca brakowało, chociaż nie wiem, czy w tej grze da się wyrzucać ogólnie rzeczy. Hmm, ciekawie wygląda. Jaskinia Brak Magii. Wchodzę, wchodzę w to. Więc tak wygląda menu zwiedzania jaskiń. Prawdopodobnie te rzeczy to też jakieś zagadki w pewien sposób. Uuu. Ty mnie możesz jednym uderzeniem pewnie zabić, zablokowane, mam nadzieję. Nie no, życia, życia ma dużo, ale ataku nie ma dużo, ale ja tutaj muszę uważać zdecydowanie. Wyleczmy się raz, żeby coś tam żyć. Ja nie wiem, czy jestem gotowy na zwiedzanie tego, czegoś takiego. No dużo expa dostajemy, dużo rzeczy za to dostajemy. I co tu jeszcze mamy z ciekawych umiejętności? Szansa na znalezienie więcej złota w czasie podróży? Silny atak, który zadaje sto pięćdziesiąt procent obrażeń naszych i ogłusza przeciwnika, rzut monetą. Ucieczka z trudnej wal- walki. Zwiększa szansę nam na ucieczkę. Co robi rozpalenie? Podpala broń, dzięki czemu nasza broń zadaje obrażenia ogniste. No brzmi nieźle, brzmi nieźle. Dajmy tutaj agility właśnie. siedem chyba było trzeba, mam nadzieję. Magiczna tarcza, no właśnie nie wiem, co tutaj. cztery procent szansy na krytyka więcej to nie jest dużo, ale to chyba permanentnie się zwiększa. Vigilance. Pierwszy atak jest szybszy. Brzmi niegłupio, bo są tutaj skille permanentne i są skille, skille niepermanentne, więc sobie coś takiego na razie wezmę. Wyłączmy sobie to, weźmy sobie broń mocniejszą. E, czy to mogę już nosić? Nie, to wymaga siódmego poziomu, no to zdecydowanie nie. Ale to na pewno jest broń dużo mocniejsza. Mamy też, też cały czas scrolle. Uuu. Co mogę z tym zrobić? No mogę to założyć i nie ma powodu, żebym tego nie robił. Następnie siedemnaście siły i szósty poziom. No to jeszcze nie dla mnie. Przyjemnie idzie. Wyłączmy sobie to. Uuu, haha, takie losowe rzeczy. Walka z bossem? Raczej, raczej nie jestem na coś takiego gotowy. Nie chcę zginąć tu już od razu. Jeszcze pozwiedzam sobie tutaj w lewo i pomyślę co dalej. Udało się przejść, kolejny kamień leci, skrzynka i przy bossie. Eee, kusi bardzo, bardzo kusi. Pójdę do bossa, pójdę do bossa, niech się dzieje. Będę miał nauczkę na przyszłość, jeśli przegram. Będę mniej więcej wiedział, co się dzieje. Wyjście inne z jaskini. Na to wygląda troszeczkę. Jakby to było drugie wyjście. Uuu, kultysta. Póki mamy many dużo, Multitasking tu trzeba mieć niezły, cały czas zwracać uwagę na wszystko. Nic nie miałeś przy sobie, no szkoda. Ile miksturka many? Spokojnie. Miksturka e, leczy nas. E, trzydzieści procent życia. Mogę w czasie walki to robić? Nie wiem. E, nie, na razie chodźmy. Walka z bossem. Co mi o nim powiecie? Potwór. Po prostu spróbujmy. Co się stanie? Po drodze już nas, nas atakują, no to trochę słabo. Ciebie postaram się pokonać normalnie, masz dużo życia, ale... No pokonać ciebie pokonam, po tej walce użyję miksturki i ruszymy na bossa. Zabijecie teraz? Niestety nie, zdążę jeszcze raz walnąć. Może być ciężko, może być ciężko. Zobaczmy, co miałeś przy sobie, nic nie miałeś przy sobie. No teraz trzeba przemyśleć nieco rzeczy. O nie, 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 użyj miksturki, walcz z nim, ulecz się raz jeszcze. To było ryzyko duże i akurat muzyka tutaj bardzo pasuje do tego, co się dzieje. Ale my zaraz wejdziemy na walkę tak bardzo nieprzygotowani. Rób coś takiego. Pokonany. Teraz jest takie menu pauzy. Dobra. Więc weźmy sobie maskę. pięć um, obrony. Nasza daje... E, ta daje plus dwa do siły i pięć obrony. No zdecydowanie lepsza, ale wymaga większego poziomu. To na razie powyłączam, ale chcę przemyśleć co dalej, bo jeśli ruszymy do przodu, to jesteśmy trupem. Jeśli ruszymy do przodu, to jesteśmy trupem. Ale nie mam przecież jak uciec. Znaczy, spróbować uciec byłoby niegłupie. Jak działa potka? Mm, na jakiś czas zwiększa. Użyjmy. I spróbujmy. E, co się dzieje? Czy ja już pokonałem potwora? Czy to był ten potwór? Nie, dopiero teraz będzie potwór. Zatruł mnie. Uciekaj, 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 uciekaj. Przestań się blokować. Nie. No to wiemy, że tutaj czeka nas coś bardzo trudnego i nie podchodzić do bossa, jeśli nie jest się naprawdę przygotowanym. Pełne życie, miksturki ataku, miksturki many, miksturki właśnie życia trzeba przynieść sobie na taką walkę i będę wiedział na przyszłość. Do zobaczenia jutro, gdzie po raz kolejny wyruszymy na podróż i może będziemy grać nieco ostrożniej. Hej!